Na terenie Tczewa trwa walka ze szrotówkiem kasztanowcowiaczkiem. Szkodnik zagraża kasztanowcom rosnącym na terenie polskich miast. Akcja jest prowadzona na zlecenie tczewskiego ratusza już kolejny rok z rzędu. Szrotówek powoduje wysychanie liści w kasztanowcach w całej Europie.
Jest to kontynuacja akcji po prostu zwalczania bardzo groźnego szkodnika, kasztanowca. Już nie tylko białego, tego najbardziej pospolitego, ale również szrotówek się rozpanoszył na innych gatunkach kasztanowca, może mniej znanych, mniej rzadziej występujących, ale to jest i szkarłatny, i różowy, i żółty kasztanowiec, ale i też jest spotykany na klonach, klonach jaworach. Akcja doka dosyć, można powiedzieć, prosta, łatwa w wykonaniu. To jest właśnie rozwieszenie takich oklein, takich opasek z lepowych i dodatkowo z takim koszyczkiem, z takim dyspenserem, w którym są zawarte feromony, które zwabiają samce, poczwarki, które, szrotówka, które zimują w liściach najczęściej, również w ziemi, w szczątkach roślinnych i które wczesną wiosną już przechodzą właśnie na pnie. Tam zaczynają się rozmnażać i dopiero już samice składają jajka już właśnie na rozwijających się liściach młodych kasztanowca w maju zazwyczaj. Takich pokoleń w ciągu roku w warunkach tu naszych geograficznych Polski, środkowej Europy może dochodzić do trzech, czterech nawet pokoleń, czyli no siłą rzeczy jest to, jest to <laughs> bardzo dużo tych motyli późniejszych, które znowu składają jaja, znowu są larwy, są gąsienice. No polega, szkodliwość tego szkodnika polega głównie na tym, że właśnie te młode gąsienice no po prostu zżerają tkankę liścia i, i te kasztanowce bardzo szybko usychają. Często przy dużych, dużych takich no, liczebnościach tego szkodnika po prostu już nie zdążą nawet zaowocować.
W bieżącym roku w mieście zostało objętych tymi zabiegami około dwustu starszych drzew kasztanowca, które rosną na terenach miejskich w większych skupiskach.